Winnica Żelazny w Łazie pod Zieloną Górą. Przed chwilą tłumaczyłem Wam, w jaki sposób rozpocząć degustację, czyli sprawdzić kolor, sprawdzić nogi czy łzy oraz zapach wina. Potem przychodzi już na smak. Na dwa sposoby można to robić. Ja bardzo lubię przełknąć również wino, które próbuję, natomiast znawcy mówią, że powinno się je wypluwać, po to, żeby wyczuć tylko i wyłącznie smak kubkami smakowymi. Sami zdecydujecie, jaki rodzaj preferujecie. Pamiętajcie, że przy degustacji można robić absolutnie wszystko, z siorbaniem, mieszaniem w ustach, bo to jest najlepszy sposób rozlanie tego wina po całej jamie ustnej, po to, żeby ocenić i docenić smak próbowanego wina. A więc teraz przejdę do tego traminera i spróbuję, jak smakuje. Najpierw jeszcze jeden niuch. Trochę agrestu. A następne nuty wyczuję wtedy, kiedy odkorkuję już butelkę i będę miał trochę więcej czasu na posmakowanie. Pamiętajcie, do winnicy Żelazny można jeszcze w ramach tegorocznych winobusów przyjechać. Jeszcze mamy kursy, jeszcze można się zapisać. Zapraszam serdecznie na stronę lubuskielove kropka p l. To już będzie wasza zupełnie inna historia, jak tu przyjedziecie.